Siema, z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w The Forest, The Last, czy jak to się chce nazywać. Każdy może sobie nazywać jak chce. No i okej, powracamy dzisiaj tutaj do naszej wioseczki, naszego podwórka, które będziemy ulepszać. W dzisiejszym odcinku ulepszymy nas, na pewno sobie i zrobimy już do końca tę platformę. Mam nadzieję, że nie ściąłem nic, okej, tak. Chcemy ulepszyć tą platformę, czy tam tę platformę i od razu pewne pytanie mi się nasuwa, bo powiedzieliście ostatnio pod odcinkiem, że jak będę patykiem bił o ziemię, to powinny lecieć kamienie. To jest pierwsze info takie. Drugie info, które tutaj dostałem od was, to takie, że ten kij to już jest kij do polowania, w sensie, że to jest kij, którym mogę łowić ryby. Aczkolwiek mi się nie wydaje, szczerze to mi się wydaje, że ten kij wyglądał troszeczkę inaczej, bardziej jak dzida czy coś takiego i ja już taki kij chyba widziałem na początku mojej przygody z tą grą, ale na początek sobie na pewno damy mięsko, na pewno chcemy zjeść. Zjemy sobie i pójdziemy do obozu bandytów, tak, do obozu kanibali, bandytów. Kurczę, jak zwykle nie ufam tym krzaczkom wszystkim, które są w bazie. Więc póki co będę je niszczył. Naprawdę, nie chcę ryzykować jakiejś eboli czy hifa, czy czegoś jeszcze innego. Okej. Jest mięsko, tak, jest mięsko. Jeszcze sobie chwilę posiedzimy, żeby energia nam się już tutaj odnowiła. I za chwilę polecimy w las. Hehehe, taka gra słów, The Forest Las. Dzisiaj chciałem na pewno dokończyć tę platformę do zrobienia. Oraz jeszcze coś sprawdzić do niej. No i tak jak mówiłem, no ten kijek prawdy. Ogólnie uderzając o ziemię, tak? Mogą wylecieć monety w ten sposób? Ale o ziemię czy o piasek? Aha, bo widzę, że tu kamień chyba wyleciał. Tak mi się wydaje. Aha. Okej. Czy... Wow! Czy jak w taki mały kamyk będę bił na przykład, to mogą kamyki z tego polecieć? Wow, to nie wiedziałem w sumie, ale to po co tyle kamyków? <laughs> Bez kitu. Okej. Dobra, to może spróbuję na ryby jednak zapolować tym patyczkiem. Okej. Chyba nie bardzo. Albo? Nie, no ryba nie dostaje. On tłucze kamienie tam na dnie. No bez kitu. To nie ryba dostawała, kurde.
Ale ciekawe, ciekawe, naprawdę nie wiedziałem, że można wyciągać. Ale w takim razie to w ziemię. Jak napisaliście w ziemię, bo widzicie, jak biję w kamienie w sumie, bo to jest tak, to jest takie kamienny bardziej ten podłoże. No ale to też, to wszędzie wypadają, o widzicie, kamienie ciągle wypadają. A nie ten, nie to co powinno na dobrą sprawę. Ciekawe, czy mogę otworzyć walizkę, chyba nie. Dobra, wezmę kijaszek, bo nie jesteśmy na swoim terenie, jesteśmy na nieprzyjaznym terenie, więc nie będę tutaj zwlekać na pewno i nie będę siedział nie wiadomo ile. Otworzę sobie jeszcze te dwie walizki tutaj, czy trzy nawet. Aha, otworzyłem dwie naraz. Fajnie, dobrze, dobrze. Jeszcze tę walizkę, aha, tu jeszcze parę jest takich. Na blisko, czy... Otwórz, proszę cię. Nie świruj pawiana, Zenek. Okej, drzewa. Drzewa muszę pościnać, to jest na pewno. To jest teraz taki must core. Czy must have raczej. Okej, drzewka, fajnie. Nawet nie wiem, którą drzewo ścina. Aha, ścina to z tyłu. Świetnie, bo tego nie ma niby, tak? Nie, jest, okej. Fajnie. Dobra, zetniemy sobie drzewko szybko. Póki nie ma tutaj tych frajersów. Okej, to drzewko też zetniemy w takim razie. No, jak na szybkości to zrobimy. O fuck. Co to było? Mam nadzieję, że to ptak tylko, okej. Miejmy nadzieję. Już się przestraszyłem. Okej, dobra. Znowu coś ściąłem. Co to, ptaki ścinam, czy jaki ciul? Aha, no tak, bez kitu. Dobra, czyli bierzemy sobie pniaczki do bazy na budowanie tego jakże tej pięknej platformy na dobrą sprawę. Dobra, i teraz tak, muszę tu. Tutaj jeszcze jedno drewienko zostawiłem, fajnie, pyk. Mogę pyknąć, ok. Kolejne drewienka, tam jeszcze co najmniej dwa były z tego jednego drzewa, no i co najmniej cztery z tego pierwszego drzewa. Słyszę, o, są lamusy. Trzeba będzie uważać teraz, bo zaraz się mogą do nas przypieprzyć i może się zrobić naprawdę źle. Źle i przykro. Aha, tutaj jedno drzewko poszło sobie na spacerek. Fajnie, jeszcze tutaj jedno. To będziemy sobie glitchować, więc raczej się nikt do tego nie przyczepi, że bierzemy po trzy drzewa naraz. I tu jest tak, to jest to, co spadło. Jeszcze coś. Boże, te krzaki. Te choinki mógłbym normalnie sprzedawać tutaj na święta. Ogólnie cały czas ludzie piszcie, piszcie w komentarzach, co chcecie zobaczyć tutaj, bo ja mogę budować cokolwiek na dobrą sprawę. No widzicie, mam już taki fort zrobiony, mam domek na drzewie, powiedzmy, robię teraz platformę, do niej też coś spróbuję dodać. Zrobiłem ostatnią tą tratwę, która okazała się kompletnym niewypałem i no nie wiem, jest jakaś dupna całkowicie.
Okej. Okej. Nie wiem, może chcecie, żebym spróbował zawalczyć z nimi, może chcecie, żebym poszedł gdzieś na plażę, coś zrobił, czy coś. Piszcie, naprawdę piszcie, bo ja czekam na takie fajne pomysły. Ogólnie też ostatnio przetestowałem sobie tego Stranded Deepa i teraz teoretycznie jesteście już po drugim odcinku, aczkolwiek ja nagrywam Stranded Deepa zawsze po Foreście. Niby jest na odwrót, ale tak, po Foreście nagrywam. No i powiem wam, że gierka jest całkiem zacna, no silnik wygląda tak samo, w sensie no takie wszystkie te poruszanie się, czy grafika jest bardzo, bardzo podobna do tej deforestowej, no po prostu nawet wejście, nawet chyba kurczę to menu do włączenia gry jest prawie identyczne, więc naprawdę bardzo podobna gra. Inne klimaty, teoretycznie ja bym tam zmienił coś, pewne rzeczy bym zmienił w tamtej gierce. Między innymi te rekiny na coś może ciekawszego, jak piraci czy coś w tym guście, ale no ogólnie gierka jest całkiem fajna, więc jeżeli na przykład nie przepadacie za The Forestem, ale podoba wam się mniej więcej w jaki sposób kieruje się tutaj bohaterem, czy w jaki sposób idzie ta gra, tak? Że taka survivalowa, coś na przetrwanie, na kraftowanie jakichś przedmiotów, to nawet trudniejszą jeszcze w tej chwili i we wcześniejszej alfie grą jest Stranded Deep, więc możecie sobie ludzie ogarnąć, albo jak ktoś już po prostu za długo w tego Foresta grał, to też może sobie Stranded Deepa ogarnąć, bardzo, bardzo fajnie. Okej, gdzie poleciałyście pniaczki? O Jezus Maria, czemu ten pniak jest aż tak daleko? Czemu on to zrobił w ogóle? Ja nie mam pojęcia. Dobra, biegnę tutaj z trzema, trzymamy, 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 dokładnie tak. Oczywiście zapraszam też wszystkich na live'y, które robię prawie codziennie, no jeżeli tylko mogę, to codziennie się staram, oczywiście. Z różnych gierek tam najczęściej z World of Tanks, DayZ Standalone, DayZ Epoch, War Thunder, teraz Battlefield Hardline póki jest. No jeszcze inne gierki tam CSGO jakieś czy coś. Ogólnie też zapraszam w takim razie, bo jeżeli nie ogarniacie, że gram jeszcze na Epochu, jak nie widzieliście odcinka u Drollera i Bunga, to możecie sobie też do nich zobaczyć i ogólnie zapraszam też na live'y do Bunga, który to live'uje codziennie od 19 gdzieś do północy nawet, albo czasem dłużej. Oni tam najczęściej walczą z nami, na przykład przeciwko, w sensie hehe. Więc jest ciekawie. Okej, taka kryptoreklama na początek, żeby było śmieszniej, hehe. I... O fa! O! O, ja ich zauważyłem dopiero, kurde. Dobra, tu są pułapki. No, tu są pułapeczki zrobione, miejmy nadzieję, że się nie przyczepią. Ja chcę tą platformę skończyć, bo chcę zobaczyć, z czym to się je. Miejmy nadzieję, że niedługo jakiś będzie patch z budowaniem, w sensie, żeby jakieś nowe rzeczy do budowania tutaj dodali, fajne. Albo coś. Ja bym chciał na pewno te monety, kurczę, te monety by się naprawdę, naprawdę przydały. Ale ich nie mam niestety, fajnie. Nie mogę wejść do swojej bazy. Hogaty, świetny, świetny z ciebie zawodnik, najlepszy.
Oni chyba mnie olali całkowicie. Szczerze to mam taką nadzieję, że mnie olali, bo ja bym chciał sobie tutaj przespać noc, powiedzmy, zapisać giereczkę od razu. I mamy chyba poranek, przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, nie, nie jest poranek, właśnie słońce zaszło. O, i tak właśnie wygląda Stranded Deep, nie? To jest Stranded Deep. Tak. Świetnie. Świetnie, że się przespałeś. Miałeś spać do rana, a nie, kurczę. Teraz, dobra, prześpij się. O, nie chcę iść spać. Wiecie, co to oznacza? Jak nie chcę iść spać, oznacza to, że ktoś tu chodzi. O fuck. Słyszycie to też. Ja ich słyszę. Oni są tuż obok. Te głupie śmiecie tutaj chodzą. Na pewno. Oni tutaj na pewno są. Ja ich słyszałem. To nie mógł być przypadek. To zwykłe zwierzęta czy coś tak nie chodzą. Może wespnę się na swoją bazę na górze. Na swój domek na drzewie wejdę. I obczaję. Co to za głupie śmiecie tu chodzą? Czemu tu jest w ogóle rozgwiazda na drewnie? Ma słaby widok trochę, w sensie za ciemno jest. <gasps> Można zrobić pochodnie takie? Wiecie, o co chodzi? Właśnie, bo ja bym chciał pochodnie. Tak myślałem o pochodniach i w sumie zastanawiam się Standing Fire. Light your camp at night, aczkolwiek czy to można użyć jako zwykłych pochodni w takim razie? Chyba jak tak, to coś takiego za chwilę zbuduję. Tylko no będę musiał chwilę poczekać, aż będzie dzień. Nie, tu jeszcze jedną rzecz chciałem zobaczyć, co to jest. Stick marker. Do czego to jest? Custom building. Aha. Wooden path, stick marker. To jest, aha, to jest na zasadzie chyba, że powinno nam pokazywać, w którym miejscu na przykład jest nasza baza, czy coś, coś w tym guście chyba. Dobra, wiecie co? Jest dosyć niebezpiecznie teraz, bo te lamusy gdzieś tutaj chodzą. O, o, o. To był ten frajer? Nie, to jest sarenka. Sarenka jest w porządku, daje dużo mięsa, więc jest prawilna sarenka. Aczkolwiek te lamusy no denerwują mnie, bo nie dadzą mi spać w tej chwili. Kiedy ja bym chciał spać, zregenerować siły czy coś, to oni gdzieś tutaj ciągle chodzą. Tego się obawiam. Okej, dobra. Skończyło się chyba dobrze, bo sobie poszli, ja sobie tutaj rozgrzeję jeszcze i będę mógł zrobić zaraz te pochodnie będę mógł zrobić.
Dobra, to jest tak, to jest chyba coś w tym guście. I zobaczymy, na przykład jedną bym postawił tutaj. O, to z buta od razu mogę taką robić. Fajnie. Dobra, coś takiego podoba mi się szczerze. I będzie chyba nawet lepiej to teraz wyglądać. Jedzonko potrzebuję. Chciałbym zjeść. Dajcie mi. Eat. Okej. Dobra, tutaj mamy jedną pochodnię. To tych pochodni zaraz chwilę tutaj wydupię, tak że będę miał oświetlony obóz. Okej, tutaj pochodnia. Lecimy pochodnie. Tutaj też wydupię pochodnie w takim razie. Dobra, tu podpalę głowę, żeby nie było. Ta głowa się zawsze pali, widzicie. Po co olej, po co nafta? No coś zjadłem właśnie, świetnie. Świetny Hogaty. Tak, piórko, fajnie, fajnie. Ja chcę kamyczki teraz. Teraz oczywiście kamyków nie ma, no wiadomo, tak jest zawsze. To jest złośliwość rzeczy martwych. Okej, tu sobie podpalę, fajnie. Dobra, zaczynamy znowu zbierać w takim razie patyki, bo mi się skończyły. Więc lecimy tak, patyczki są już. Kamienie. Kolejną rzecz, którą będę musiał zbierać, to są z powrotem kamienie. Takie, czyli wracamy do podstaw, tak jakby, tak? Zbieramy kamienie, zbieramy patyki, bardzo fajnie, bardzo fajnie, świetnie. No, już mam nawet za dużo kamieni, okej. Dobra, tutaj zużyte kamienie. Tutaj kolejne. Fajnie, to będzie naprawdę fajnie wyglądać, wiecie jak to zrobię? Już mi się podoba ten pomysł. Okej. Dobra, sarenko, idź, ja chcę tylko pościnać sobie tutaj te małe drzewka, powiedzmy, żeby patyków trochę nazbierać. Dajcie mi patyczki, będzie bardzo fajnie. Ja się będę cieszył, wy się będziecie cieszyć, więc będzie świetnie, super. Okej, rozświetlę sobie. Nie no, genialnie to będzie wyglądać teraz przecież, super. Fajnie, dobra. Tak, to teraz jeszcze to tu. No, sobie tak ustawiam mniej więcej obok siebie w miarę, żeby rozświetlić tutaj troszeczkę otoczenie. Szczególnie mi się to w nocy przyda, tak? Kiedy coś będzie podchodzić do mojego obozu, a ja będę przynajmniej wiedział, co to może być. I jeszcze gdzieś tutaj taki jeden już pojedynczy. Dobra. Okej, trochę mi teraz materiałów będzie potrzebnych. Ja wiem, że tam jakieś jeszcze chyba kamienie czy patyki mam w bazie, w tych holderach. Tak mi się wydaje, więc no powinno być okej.
Dobra, tutaj kamienie poszły od razu. Nie, naprawdę, trochę będę potrzebował, jak widzicie, po 20 gdzieś. Okej, to może tak. Będę ścinał drewno, bo i tak 8 loksów potrzebuję, czyli ze 2 drzewka ściąć. No a później przy okazji jeszcze, przy okazji ścinania drzew, to będę zbierał wszystkie patyki i kamienie, które są tutaj obok. A myślę, że to naprawdę bardzo fajnie, to ułatwi rozgrywkę troszeczkę, szczególnie w nocy, kiedy to nic kompletnie nie widzimy. Tak. To sobie tutaj wezmę, tutaj jeszcze jakiś patyczek widzę. Nie, taki kamień mi nie jest potrzebny. Dobra, ty tutaj ścinaj. Jakiś wiatr przeraźliwy taki. Słyszę go. Naprawdę. Okej, jeszcze to drzewko w takim razie. Tylko nie nad morze. O Boże. O Boże. Jak to poleciało. O Boże, o Boże, tylko nie nad morze. <laughs> Jak to mówi stare słowiańskie powiedzenie. Okej. Za chwilę powinniśmy dokończyć tutaj ścinanie tych drzewek. Dwa drzewka już powinny starczyć na zrobienie tej platformy. Szubienicy szkoda, że nie można. No tamta pułapka już jest bliska szubienicy. Czy tego, co chciałbym utrzymać tutaj, otrzymać z tego. Aczkolwiek dalej to nie jest to. Dobra. Niesiemy sobie 3 loksy. Za chwilę jeszcze doniesiemy kolejne i platforma będzie skończona. Okej. Dobra, tutaj gdzieś jeden wyrzuciliśmy. Tutaj. No, dajcie mi. Okej, jeszcze 5. Tutaj z patyczków. Tak, to bym mógł przecież poniszczyć, kurczę, no. Bez kitu. I wtedy mam przynajmniej, żeby postawiać coś. Tak. Tak. Okej, patyczków. Na szczęście patyczków mam tutaj w ciul, więc no cała chmara tych patyków jest. Bo właśnie takie małe drzewka tutaj mnie prześladują i to się przyda właśnie. Te drzewka się w końcu na coś przydały. Mogę je ściąć i mogę je zużyć. Na jakiś szczytny cel <laughs> charytatywny normalnie. Dobra, to damy tak od razu tutaj. I od razu tutaj jeszcze coś damy, patyczki. Okej, fajnie. Bardzo fajnie, bardzo miło. Nawet mi się to nie śniło. Tak, dokładnie tak. Dobra, bierzemy. Świetnie. Mam nadzieję, że wam się spodoba to, co robię tutaj i naprawdę no dacie jeszcze jakichś fajnych kilka pomysłów, co ja mógł zrobić, bo wiadomo, jak to z pomysłami jest. Czasem są, a czasem ich nie ma. Czasem się mogą wyczerpać. <laughs> Dobra, i jeszcze jakieś drzewko na pewno wezmę, trzecie.
Biorę to trzecie drzewko? Chyba tak. Więc lecimy do bazy, oddać teraz te drzewa. I te drzewa już mi zakończą budowę ogólnie tej platformy, z tego co widzę. Tak, bo będzie ostatnie drzewko, które wylądowało w tym miejscu. Platforma skończona, fajnie, super. Ja się jaram, tak samo jak te właśnie drzewka tutaj. Też się jarają. Okej, kolejne ukończone. Proszę. Tutaj gdzieś kolejne będzie ukończone w takim razie. Tutaj, pyk, proszę. Tam coś dawałem, czy nie? Tak w sumie nie zwróciłem teraz uwagi, czy ja tu jeszcze kładłem gdzieś. Okej, zniszczymy to. Zniszczymy sobie to. Podpalimy to i można... Nie, jeszcze jedno musi być. Jeszcze tutaj gdzieś jedno postawimy sobie, myślę tak. Tam jest, tu jest i tu jest, to postawię tutaj jakoś w tym miejscu. Okej. Kamienie. Kamienie to jest to, co teraz potrzebuję najbardziej. Mam niedobór kamienia, tak. Okidoki. Szkoda, że tym kijem w sumie jak bijemy o ziemię, to się te duże kamienie nie dropią, tylko te małe. Byłoby lepiej. Coś słyszę, jakieś złowrogie dźwięki. Kurczę, i zastanawiam się, czy to nade mną gdzieś w klatce, czy to może w grze i to jest naprawdę dziwne. Okej, tutaj sobie polecimy. Tak, pyk, kolejne. Sticksy są tylko jeszcze 4 potrzebne. 4? Tak, to więcej kamieni, 10 kamieni jeszcze. Kamienie, no kamienie to nie jest taka prosta sprawa. Ale no, nie ma też większego problemu jednak z tymi kamieniami. Tak, nie żyjemy na jakiejś pustyni, fuck, prawie wszedłem w pułapkę, żeby żadnych kamieniuchów nie znaleźć. Dobra, rozpal. Tutaj jeden jeszcze. Jeszcze 6, jeszcze 5. W sumie, dobra, mniej. 2, 1. Jeszcze ostatni gdzieś kamyk. Gdzie jest kamyk? Dajcie, tam jest kamyk. Ogólnie jeszcze są loksy, właśnie. Ja mam tu jeszcze loksy. Aha, ja nie mogę więcej nosić niż 5. No, w sumie szkoda. Czy ja mam jednego loksa tylko? Wydawało mi się, że jeszcze coś tutaj zostało. Może się pomyliłem jednak, okej. Jeden loks zawsze jednak na propsie, zawsze lepszy ryc niż nic, jak to mawiają. Więc ja sobie spokojnie tutaj wbiegnę, tego loksa odrzucę. I za chwilę zbudujemy do końca to, co chcemy zbudować. Czyli wszystkie te pochodnie obok. Dobra. Tutaj jeszcze tak brakuje kamieni. Proszę bardzo, pyk.
Tutaj brakuje o fuck, można się podpalić, dobra. Dobrze wiedzieć, że można się podpalić. Fuck, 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 ja się palę! Palę się! Nie! Nie, nie, nie. Ło, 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 ło. Ej, bez kitu, ja się palę. Dobra. Jeden kamyk, jeden kamyczek jeszcze. Tam było, z drugiej strony było pełno tych kamyków. Mam nadzieję, że chociaż jeden znajdę. Nie, dobra, dwa znalazłem już nawet. Nawet jeszcze więcej sobie podniosę od razu, żeby mieć na maksa tego, powiedzmy. I lecimy. Lecimy dać ostatnią pochodnię. Okej. Jesteśmy teraz otoczeni przez ogień. Myślę, że będzie to bardzo fajnie wyglądać w nocy, no i oczywiście bardzo fajną rolę tutaj spełni też. Od razu oświetleniową mojego całego obozu, no i tego, co jest za nim oczywiście. I mam nadzieję, że w przyszłości na przykład doprowadzę te pochodnie gdzieś indziej, jakąś ścieżkę zrobię. O, to jest fajny pomysł, myślę. Oczywiście piszcie, co o tym myślicie w komentarzach, dawajcie swoje jakieś fajne pomysły. A w tym odcinku to by było na tyle. Jeszcze raz, piszcie komentarze, dawajcie łapki. Dzięki za oglądanie i na razie.